Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Wydawnictwo Filia przedstawia Colm O'Gorman, Zdradzony przez Kościół. Przełożyła Agnieszka Kalus. Czyta Bartosz Głogowski. Mojemu ojcu Seanowi, z miłością. Podziękowania. Jest kilka osób, którym muszę podziękować za wsparcie i rady podczas pisania tej książki. Mojej agentce, Caroline Wood, która przekonała mnie do jej stworzenia, Rowenie Webb i Helen Coyle z Hodder oraz mojemu redaktorowi Davidowi Moloneyowi, a także Martinie Deasy i Bernadette Morris, które czytały kolejne jej wersje i podzieliły się nieocenionymi uwagami, mojemu partnerowi Paulowi, który mnie znosił, gdy pisałem, oraz reszcie rodziny za to, co było kiedyś i to, co jest teraz, za ich miłość i wsparcie. W ciągu kilku lat pracy nad książką dostąpiłem zaszczytu poznania wielu osób, które przebyły podróż podobną do mojej. Ci ludzie otworzyli się przede mną i sprawili, że i ja odważyłem się przemawiać publicznie. Odwaga i wytrwałość tych, których poznałem, podtrzymały mnie w przekonaniu, że nie mogę milczeć w obliczu tak wielkiej niesprawiedliwości. Ale opowieść o własnym życiu jest przedsięwzięciem budzącym strach. Nie tylko dlatego, że opowiadając własną historię, opowiada się też historię innych. Mam nadzieję, że ta opowieść nie przysporzy cierpienia żadnej z osób, których dotyczy. Modlę się, by dostrzegły w niej jakąś wartość. Jest wiele ofiar wydarzeń opisanych na stronach tej książki i nie wszystkie są oczywiste. Istnieją rodziny, które zostały pokrzywdzone przez to, co wydarzyło się wiele lat temu, a ich rany wciąż są niezagojone. Moją intencją nie jest sprawianie im dalszego cierpienia i mam nadzieję, że tak się nie stanie. Przez wiele lat starałem się odzyskać swoje stracone życie i historię, którą wyparłem, żeby przeżyć. Dawniej czułem się tak, jakby moje życie było przeczytaną kiedyś serią książek. Byłem tak oddalony od prawdy o nim, że nie czułem się z nią związany w sposób emocjonalny ani intelektualny. Na przykład miałem świadomość, że do jedenastego roku życia mieszkałem na farmie. Wiedziałem gdzie i kiedy i wiedziałem z kim. Pamiętałem jakieś rzeczy, które były częścią codziennego życia, ale w żaden sposób nie odnosiłem ich do siebie. Wiedziałem, że są prawdziwe, że muszą być faktem, ale nie czułem się z nimi związany. Tak to wyglądało przez większość pierwszych trzydziestu lat mojego życia, które podzieliło się na odcinki czasu, a każdy z nich przypominał książkę, jaką kiedyś przeczytałem. Z farmy do małego miasteczka, następnie ucieczka z domu i życie na ulicach, aż po niepewne pierwsze kroki w dorosłość. Każdy etap znajdował się w oddzielnym tomie, bez żadnego związku z poprzednimi.
Przez ostatnią dekadę pracowałem nad tym, aby odzyskać panowanie nad tą historią, by w końcu poznać swoje życie i dopasować wszystkie kawałki. Na ironię zakrawa to, że teraz stały się rozdziałami, ale przynajmniej znajdują się w jednym tomie. W jednym scalonym i odzyskanym życiu, które należy do mnie. Rozdział pierwszy. Wexford. Październik dwa tysiące pierwszego roku. Naprawdę nie chcę tu być. Powiedziałem do Sary, gdy w zimne i szare popołudnie staliśmy na głównej ulicy mojego rodzinnego miasta. Chcę stąd wyjechać i nigdy już nie wracać. Sara objęła mnie ramieniem i delikatnie przytuliła. Pochodziła z Nowej Zelandii i nie była katoliczką. W ciągu kilku ostatnich lat jej pełna oburzenia reakcja na to, co filmowała, pozwoliła mi zyskać bardziej obiektywne i wyważone spojrzenie na historię, którą próbowaliśmy opowiedzieć, moją historię. Stojąc tam, czułem się żałośnie, byłem skrzywdzony, nienawidziłem tego. Miałem wrażenie, że zaraz się rozpłaczę. Wetknąłem ręce do kieszeni płaszcza i schowałem szyję pod kołnierzem. Było zimno, przestępowałem z nogi na nogę, ale nie po to, żeby się rozgrzać, lecz by pozbyć się frustracji, która mnie przepełniała. Nie musiałem się tak czuć. Sara na mnie patrzyła. Stała się dobrą przyjaciółką. Ufałem jej. To pomagało. Chodźmy, czas na kawę, zaproponowała. Sara, ja i kamerzysta wróciliśmy do Wexford zaledwie cztery dni później, by nakręcić film dla B B C o mojej walce o to, żeby Kościół rzymskokatolicki wziął odpowiedzialność za gwałt i nadużycia, których doświadczyłem ze strony księdza, kiedy byłem nastolatkiem. To były naprawdę trudne dni. Musiałem się skonfrontować z przeszłością, która wciąż mnie nawiedzała, oraz bitwą, która zdominowała sporą część mojego życia, i udokumentować je. Rozmawialiśmy z innymi mężczyznami, wykorzystywanymi przez tego samego księdza, także w latach osiemdziesiątych. Zabrałem Sarę i kamerzystę do Polfer, małej parafii w rolniczej części południowo-wschodniej Irlandii, do miejsca, gdzie byłem wykorzystywany w zimnym domu o ascetycznym wystroju, stojącym obok kościoła, w którym służył ksiądz. Jedną z najtrudniejszych rozmów odbyliśmy z pewną matką, Moniką Fitzpatrick, której syn Peter zastrzelił się w wieku dwudziestu trzech lat. Odkryliśmy, że istnieje duże prawdopodobieństwo, iż kiedy był nastolatkiem, także został wykorzystany przez księdza. Monika złamała moje serce. Zadzwoniłem do niej, żeby zapytać, czy z nami porozmawia. Byłem przerażony na samą myśl o tym, że za moją sprawą powróci do niej trauma, o której może nawet nie miała pojęcia. Ale Monika i jej mąż John już wiedzieli. Nigdy nie powiedzieli tego na głos, ale mój telefon sprawił, że postanowili opowiedzieć o wszystkim tym, co od siebie odsuwali. O swoim synu, jego śmierci oraz bólu, który doprowadził go do odebrania sobie życia.
Gdy Sara zakończyła wywiad z Moniką, wszyscy płakaliśmy. Śmierć Petera i żałoba jego rodziców wydawały się przerażające, a wydarzenia, które do tego doprowadziły, obsceniczne. Następnego dnia wróciliśmy do Polfer. Potrzebowaliśmy więcej informacji i znaleźliśmy się w domu lokalnego biznesmena i jego żony. Otwarcie rozmawiali o księdzu, o tym, że stwarzał podziały w społeczności i o problemach, które sprawiał. Wkrótce przeszliśmy do tego, że napastował seksualnie chłopców. Zawsze był dziwny, kłócił się z każdym, kto się z nim nie zgadzał, powiedziała kobieta. Czy ludzie mieli pojęcie o tym, co się działo? O tym, co mógł robić chłopcom, z którymi przebywał? Zapytałem. O Boże, tak, odpowiedziała. Wszyscy wiedzieli, jaki był, nawet z tego żartowali. Mówili, żeby lepiej nie pochylać się przed księdzem koło kościoła. Kiedy to powiedziała, poczułem się tak, jakby ktoś zdzielił mnie w brzuch. Wiedziała, dlaczego znalazłem się w jej domu. Z pewnością wiedziała, że ksiądz mnie też napastował. Jak mogła żartować na ten temat? Jak ludzie mogli robić sobie z tego żarty? W ciągu kolejnych dni inni mieszkańcy potwierdzili, iż Seana Fortuna powszechnie podejrzewano o to, że wykorzystywał młodych chłopców. Chciałem się dowiedzieć, jak otwarcie ludzie o tym rozmawiali. Cóż, mówili o tym, nie mówiąc wprost. Wiesz, co mam na myśli? Powiedział jeden mężczyzna. Ale trzymaliśmy swoich chłopaków z dala od niego. Nie chcieliśmy ryzykować. Miał na myśli to, że ludzie szeptali, ale nigdy nie wyrażali się wprost na ten temat, sprowadzając swoje podejrzenia do plotki i insynuacji o podtekście seksualnym. Wymieniali się uwagami raczej z chęci poplotkowania i aby ostrzec innych o niebezpieczeństwie, ale nigdy na tyle otwarcie, by wziąć odpowiedzialność za to, co wiedzieli, by nie musieć podjąć żadnego działania. Wiele lat wcześniej siedziałem w pierwszej ławce w tym kościele. Patrzyłem, jak Fortune podnosi hostię podczas komunii i nazywa ją ciałem Chrystusa. Zastanawiałem się, jak jego parafianie, mężczyźni i kobiety siedzący z pochylonymi głowami, zareagowaliby, gdyby wiedzieli, co mi zrobił niecałą godzinę wcześniej. A teraz się okazywało, że niektórzy z nich przez cały czas wiedzieli. Żartowali sobie na ten temat, odsuwali problem od siebie, chronili swoich bliskich i zostawili mnie z tym samego.
Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.